Cześć, z tej strony Kuba Watral, Miedź T V. Witam Was w programie Strefa Miedzi. Dzisiaj gościmy kapitana naszej drużyny, Szymona Matuszka. Cześć, Szymon.
Dzień dobry, cześć.
Szymon, mamy wreszcie okazję, żeby zweryfikować, kto strzelił bramkę w derbowym meczu z Chrobrym.
Nie, no myślę, że to chyba już wszystko zostało powiedziane. Myślę, że protokół meczowy to <laughs> powinien na to odpowiedzieć, tak?
Mhm.
No tak, wiadomo, że z boiska każdy gdzieś tam chciał, chciał, chciałby ten ważny mecz, ważny, ważny punkt w derbach, tak? W derbach e, tutejszych, by to on gdzieś tam zadecydował, bo było gorąco, gdzieś tam każdy, każdy hmm, inaczej myślał i, i e, no nic, zostaje tak jak, tak jak, hmm, tak jest zapisane i, i ja mam nadzieję, że to po prostu nadrobiłem w kolejnych meczach.
No, najważniejsze, że udało się uratować ten punkt.
No tak, to było tak, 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 w takich warunkach u siebie, przy takich kibicach, przy takiej oprawie, no niesamowita rzecz. Myślę, że, że to była wielka, wielka zasługa właśnie naszych kibiców. No i, i szkoda, że właśnie w takich momentach potrafią oni się wykazać. W tym, w tym, w tym dniu zrobili to rewelacyjnie i rzeczywiście przydaliby nam się jeszcze w innych, w innych meczach.
Mhm. Co do Twoich kolejnych trafień już nie ma żadnych wątpliwości. Jesteśmy po meczu ze Stomilem. E, czwarte trafienie w piątym kolejnym meczu. Zaliczyłeś już kiedyś taką serię?
No nie, nie, nie. Z reguły to około czterech bramek przypadało na cały sezon, tak?
Mhm.
Tutaj w krótkim, w krótkim czasie to było w ciągu pięciu, pięciu spotkań, więc w jednej rundzie tak, nie, nie, nie przydarzyło mi się jeszcze strzeleniu czterech bramek.
Mhm. E, masz bardzo ciekawą przeszłość jako piłkarz. Na pewnym etapie jako młody chłopak trafiasz do Hiszpanii, no i później do szkółki największego klubu na świecie, do Realu Madryt. Możesz powiedzieć coś więcej o okulisach w ogóle, jak trafiłeś do Hiszpanii i potem do Królewskich?
No tak, jak na tamte czasy była to, była to rzadkość, była to taka nowość. Teraz myślę, że czasy się zmieniły. Często gdzieś tam chłopacy w Anglii lądują we Włoszech, więc, więc w Niemczech to nie jest, to nie jest nic, nic nadzwyczajnego, ale na tamte czasy rzeczywiście było to nietuzinkowe. Z prywatnej szkółki piłkarskiej wyjechaliśmy do, do takiej trzecioligowej drużyny Pilar de Horadada na południu, między Alicante i Murcją.
Mhm.
Tam pierwsze pół roku graliśmy w takich, w takich juniorach, później graliśmy w tej, w tej seniorskiej trzeciej lidze i po czym, po czym gdzieś tam dostaliśmy angaż w szansę pokazania się w W Realu Madryt mi, mi, mi trafiło tak, że, że grałem w juniorach właśnie tego Realu, a trenowałem z trzecią drużyną. Tam Kamil Glik, Krzysztof Król tren, trenowali i, i grali w tej, w tej trzeciej drużynie Realu. No i tak gdzieś tam między, między różnymi tymi grupami gdzieś tam byłem rzucany, gdzieś tam i ci juniorzy, i trzecia drużyna, i trenowałem z drugą, z Castillą, więc, więc gdzieś tam, gdzieś tam podejrzałem troszeczkę tej, tej, tej wielkiej piłki.
Mhm. No właśnie, wspomniałeś, e, był tam wówczas też Kamil Glik, Krzysztof Król, e, jeszcze Kamil Wilczek. Później wszyscy wróciliście do Polski. E, no i ty w sumie jako jedyny e, nie wyjechałeś znowu za granicę.
No tak, no tak, w zasadzie śledząc to każdy jeszcze gdzieś tam za granicę wrócił i dwa Kamile i, i Krzysiek.
E, tak.
No tak się czasy, tak się, tak się gdzieś tam wszystko po, potoczyło, że, że, że jestem, jestem ciągle w Polsce, ale, ale myślę, że, że, że nie mam, nie mam, nie mam co, co żałować.
I czy to... Mhm.
Wiadomo, że, że piłkarz chce, chce jak najlepiej, chce robić kariery, ale, ale jest mi z tym dobrze.
Mhm. A miałeś w ogóle jakieś oferty z zagranicy? No bo gdzieś po takim epizodzie w tak dużym klubie, widząc taki wielki świat futbolu, no wiadomo, gdzieś tam wyobrażenia i marzenia młodego piłkarza na pewno, na pewno są duże.
Mhm.
Była w ogóle jakaś możliwość wyjechania do innego klubu?
No tak, na pewno patrząc, że, że gdzieś tam młody chłopak, będąc w szkółce Realu Madryt, tych ofert byłoby, byłoby wiele. No gdzieś tam, gdzieś tam zła, zła moja decyzja. Teraz na przestrzeni czasu wiem, że, że nie powinienem wtedy wracać do Polski. No gdzieś, gdzieś miałem takich, mówię, byłem, byłem młody, gdzieś tam niedoświadczony, za wiele, za wiele o tym nie wiedziałem, nie miałem chłodnej głowy i, no i widocznie gdzieś tam się słuchałem nie, niewłaściwych ludzi i, i bardziej za ich interesami poszedłem, a nie, a nie za swoimi.
Mhm. No tak jak mówisz, nie, raczej nie żałujesz, potoczyło się i toczy się dalej.
No tak, nie ma, nie ma co patrzeć, tak, nie ma co patrzeć tak w przeszłość negatywnie, tylko cieszę się z tego, z tego, z tego swojego dorobku i, i, i staram się, by, by jeszcze go powiększyć na boisku.
Mhm. To zahaczę jeszcze o reprezentację Polski. Jakiś czas temu omyłkowo dostałeś powołanie od Franciszka Smody. Czy występ w reprezentacji to też jest jakieś może niespełnione marzenie?
No to już było jakiś czas temu, bo to tak w, w czasach gry w Piaście Gliwice.
Mhm.
E, tak, było to omyłkowo gdzieś tam złe mm, nazwiska przekręcone. Matuszek, Matuszczyk i, i, i no nie do tego klubu poszło powołanie. E, tak, myślę, że to jest każdego, każdego zawodnika marzeniem. Zagrać w reprezentacji mi się tylko udało gdzieś w juniorskich U dziewiętnaście, U dwadzieścia, U dwadzieścia jeden, z czego jestem niezmiernie dumny.
Mhm.
A, a, a rzeczywiście ta kadra, no to każdego, każdego jest spełnieniem, taką wisienką na torcie w swojej przygodzie z piłką.
Jasne. Jeszcze odnośnie Hiszpanii, to na pewno jest to taki um, epizod, gdzie, który teraz ci pozwolił na łatwiejszą komunikację w klubach, no bo Hiszpanów nie brakowało zarówno w Górniku, no ale też, yy, też w Miedzi jest Goku, jest, teraz ostatnio pojawił się Dani, jest Carlos.
Mhm. Tak, od początku po przyjeździe do, do Polski w zasadzie i, i w Białymstoku, w Jagiellonii byli Brazylijczycy, byli zawodnicy z Ameryki Południowej, więc jak najbardziej u, ułatwiało mi to komunikację między nimi. Później, później Piast Gliwice, Górnik, Miedź Legnica, wszędzie, wszędzie ci Hiszpanie się przewijali. No wiemy, że, że, że jaką jakość posiadają ci zawodnicy i, i każdy chce ich mieć w swoich, w swoich drużynach, więc, więc większa moda teraz się stała na to, by, by, by Hiszpanów mieć u siebie. Tak, myślę, że to i, i sztabowi, i samym zawodnikom też to pomagało, ponieważ w komunikacji, w sprawach taktycznych, w sprawach gdzieś tam organizacyjnych. A i ja jestem z tego zadowolony, ponieważ mogę, mogę, mogę używać tego języka, a wręcz, a wręcz gdzieś tam po, polepszać, poszerzać swój, swój słownik hiszpański.
Mhm.
I z tego jestem również zadowolony, że ja mogę z tego czerpać pozytywy.
No też jako kapitan, prawda? To się pewnie przydaje, no gdzieś możesz być takim koordynatorem.
No tak, tak, na pewno gdzieś tam większy kontakt, tak, z większą ilością zawodników, dokładnie, że nie jestem gdzieś tam odizolowany od tych Hiszpanów, tylko, yy, tylko mamy również dobrą więź.
Mhm. Gołym okiem widać, że bardzo dbasz o, o formę fizyczną. Chciałem cię zapytać, e, czy oprócz takiego treningu czysto piłkarskiego e, przykładasz dużą wagę gdzieś do, do takich zajęć pozapiłkarskich?
Mhm. Tak, myślę, tak, tak, myślę, że nawet z wiekiem lat coraz, coraz bardziej gdzieś, gdzieś jestem tego, tego świadomy.
Mhm.
E, gdzieś tam, tylko że myślę, że bardziej za młodu, bardziej gdzieś tam się zwracałem uwagę na typowo, typowo siłowe rzeczy, sztangi, a, a teraz wraz, wraz z wiekiem wiem, że troszeczkę, że to nie jest na tyle, na tyle ważne dla nas, dla piłkarzy, tylko jednak gdzieś, gdzieś uelastycznianie swoich mięśni, swojego organizmu, swojego ciała i, i, i rozciąganie, ponieważ gdzieś tam dzięki temu jest, jest mniej kontuzji. I, i to staram się robić przed każdym treningiem i, i po. Z tym jest dobrze. Ciało również, również gdzieś tam zrozumiałem po, po, po tych, mówię, kilku latach gry, czego potrzebuję, co, co, co mi jest potrzebne i, i póki co, póki co gdzieś tam zdrowie mi dopisuje.
Mhm. A jak z dietą? Coś stosujesz konkretnego, czy po prostu odpowiednio zbilansowana?
I no to to już tutaj kilka, kilka etapów było na przestrzeni lat, tak? Tutaj jakieś właśnie badania na nietolerancję, totalne odrzucenia, później gdzieś tam wracanie powoli do tego.
Mhm.
Następnym przy kolejnym etapem było to, co wcześniej wspominałem, że gdzieś tam spożywało się to, co, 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 jak, jak, jak organizm reagował też na to.
ponieważ gdzieś tam badania, badania z krwi czy, czy też inne na nietolerancję i alergię to jedno pokazywało, a, a gdzieś tam jednak organizm też nie zawsze szedł z tym w prawdzie i no myślę, że teraz taka mądra, mądra dieta, nie jest to jakaś tam dieta, nie wiem, tłusta Kwaśniewskiego, czy też bez, bezglutenowa.
Mhm.
Unikamy pewnych, pewnych rzeczy i, i bo również gdzieś tam rodzina <laughs> została do tego podporządkowana, albo i nawet czasami odwrotnie, że my, my gdzieś tam pod rodzinę, pod syna, więc razem musimy współgrać w tym wszystkim i myślę, że to jest najlepsze, najlepsze połączenie, by, by dobrze się czuć, by, by widzieć, że się jest zdrowym i no i silnym, by, by właśnie w tych, w tych meczach tych około dwunastu kilometrów e, co tydzień robić.
Mhm. No właśnie, no to, to pokazuje, że trzymasz tę dyscyplinę. Czy właśnie jako kapitan, nie wiem, czujesz na sobie taką odpowiedzialność, bo mamy teraz młody zespół. Czujesz, że nie, młodzi no właśnie na ciebie patrzą, starasz się im przekazywać taki etos ciężkiej pracy?
Mhm. Y, tak, myślę, że nie jestem jakimś super mówcą, przywódcą, że stanę na środku szatni i coś powiem, zawsze krępowałem i, i miałem z tym trudności.
Mhm.
Y, jestem tego zdania i, i przynajmniej w moim przypadku, by młodzi, ci młodzi zawodnicy, jeżeli są inteligentni, no to podpatrzą, tak, co ten starszy zawodnik robi, co ten powiedzmy Hiszpan, który był gdzieś tam w Anglii, w Grecji, na Cyprze, w, w Primera División ma, ma, ma kilka meczów, że, że gdzieś tam potrafią to podpatrzyć i, i wdrążyć w swoje, w swoje życie, w swoje, w swoje poczynania, bo, bo myślę, że oni wiedzą lepiej, tak, że gdzieś tam spróbowali tej, tej, tej wielkiej piłki i, i myślę, że to, to, to jest ta mądrość tych, tych młodych zawodników, że, że nie tylko rozmową, nie tylko, nie tylko gadką e, powinno się do nich przemawiać, ale również jakby swoimi, swoimi poczynaniami i, i to powinni łykać.
Mhm. Wspominałeś w jakimś jednym wywiadzie, że jesteś uduchowionym człowiekiem. Chciałem cię zapytać, czy masz, nie wiem, jakiś rytuał przedmeczowy, który zawsze wykonujesz, albo może jakiś zabobon?
Mhm.
Masz coś takiego?
Co do duchowych rytuałów, nie, a wręcz, wręcz gdzieś tam troszeczkę gdzieś tak dziwnie, dziwnie i, i, i z przymrużeniem oka na to patrzę, jeżeli gdzieś tam zawodnicy nagle się gdzieś tam modlą, wchodzą na, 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 na boisko, nie wiem, czy to, czasami się wydaje, że to jest taki pod publikę, czy należy tylko zadać pytanie, czy, czy w domu też się modlą, tak, przed spaniem, czy, czy po, po, po obudzeniu się, czy w niedzielę pójdę do kościoła, czy w piątek nie zjedzą mięsa.
Mhm.
Tak, myślę, że to jest dla siebie, ja nie chcę nikomu tego pokazywać, gdzieś tutaj przed kamerami się, się modlić.
Mhm.
Tak, mam swoje, mam swoje zwyczaje gdzieś tam duchowe, a co do nie, nieduchowych, zwykłych zabobony, no to takie chyba klasyczne gdzieś tam e, brak obcinania paznokci, a myślę, że też głównie to jest powielanie tego, co się wcześniej zrobiło.
Mhm.
Tak, ja teraz gdzieś tam miałem kilka tych meczów, no to właśnie tak widać, że na Mikołaja coraz więcej tego, no bo nie wiem, strzelałem jedną bramkę, drugą, trzecią, mówię, kurczę, nie gole, tylko nie gole tej brody, może to to.
Mhm.
Yy, gdzieś tam mówię, nie wiem, tak, tak, i koledzy, nie wiem, Igor ciągle w tych samych bokserkach przychodził, bo, bo strzelał gole w dzień meczowy, jakiś ten sam masaż robił, każdy szuka tego, tego, ja też już gdzieś tam mam buty do grania, właśnie już takie na dobiciu, że no, czasami jest mi wstyd, no ale no mówię, takiej serii nie miałem, więc mówię, chcę jeszcze z tego skorzystać, może to akurat to.
Na razie się sprawdzę. Mhm.
Każdy, każdy szuka jakichś tych pozytywnych, pozytywnych rzeczy i, i nie chcę mieć gdzieś z tyłu głowy, że czegoś tam się pozbyłeś, coś zrobiłeś, co, co ci może jakby zaszkodzić. Więc, więc
No mi się przypomina, e, często tu rozmawiamy o tenisie, bo e, czy Zapol, czy Zielu mówią, że grywają w tenisa.
no tak, tak.
No to Rafa Nadal ma, nie wiem, czy widziałeś, jak ustawia butelki przy każdym przejściu, butelka zawsze musi stać w tym samym miejscu.
Widziałem. Nie, nie. Mhm. No tak, no.
I to robi tak pieczołowicie.
No były, były różne zabobony i kiedyś, jeżeli, kiedy Ekstraklasa grała piłkami Pumy, no to też niektórzy ustawali, żeby Pumę kopnąć w tyłek, tak, <laughs> więc w dupę, więc, więc każdy tam miał jakiś rzut wolny, właśnie rzut rożny, każdy ustawiał tą Pumę i, i walił, czy wentyl. Tak, jest, jest, jest wiele, wiele takich rzeczy. No trzeba być gdzieś tam, to jest, to jest ważne, gdzieś tam psychika w piłce nożnej, każdy chce być pewny siebie, a, a takie małe rzeczy gdzieś powodują, że, że z większą pewnością podchodzisz do, do wykonywanych rzeczy na boisku.
Mhm. Jasne. E, jesteś bardzo rodzinnym człowiekiem. Przeprowadziliście się do Legnicy e, całą familią.
Mhm.
Zaklim- zaaklimatyzowaliście się już u nas w mieście?
Tak, tak, o, wczoraj dzieciaki to jak <laughs> zobaczyły te oświetlone, oświetloną Legnicę, bo my na rynku mieszkamy przy Placu Katedralnym yy, i wreszcie już gdzieś tam podglądali te, jak, jak, jak te żaróweczki gdzieś tam podłączają te drzewa, całe udekorowanie, już, już, już czekali nie, niezmiernie co, co wieczór, tylko już ciemno zapadało, szliśmy się przejść, czy, czy, czy już zapalone i wczoraj gdzieś tam ten, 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 yy, ten pierwszy dzień się odbył, no to się śmialiśmy, że to jest takie Las Legnica, <laughs> takie, patrząc na Las Vegas, bo, bo super, super oświetlone, więc tak, czułem się bardzo dobrze i tutaj mam, mają park bardzo blisko, ja w zasadzie na, na nogach chodzę, bo tylko gdzieś tam yy, na stadion, stadion jest w parku, więc, więc mi tutaj jakby z placu katedralnego zajmuje to około dziesięć minut, ale przyjemnie w zieleni idę i myślę, że, że tutaj grzechem byłoby w ogóle rozpalać auto, by, by przejechać tak krótki odcinek.
Mhm. Tak. Tak. No. Łatwo u nas funkcjonować bez, bez auta.
Yy, Tak, tak, bardzo, bardzo, bardzo łatwo. No to, co zapomniał, <laughs> wspomniał Zapol, tak, że ja też również mieszkałem w, w Katowicach grając, grając w Zabrzu, więc wyjeżdżało się na trening godzinę przed, no bo bało się tych korków, różnie to zajmowało, między pół godziny a pięćdziesiąt minut taka jazda.
Mhm.
Również później trzeba doliczyć czas po.
A w tym czasie ja tutaj potrafię, mówię, dobrze popracować przed treningiem, w trakcie treningu, po, przyjść do domu, zjeść, jeszcze małą siestę zrobić i o piętnastej już jestem praktycznie po, po, po wszystkim wypoczęty, po, gdzieś tam pojedzony. A, a, a mówię, podczas gry, gry w Górniku o piętnastej to dopiero wracałem do domu, więc, więc to wszystko na pewno, na pewno sprzyja i każdy z tego zadowolony i rodzina, tak.
Mhm. No i to też się...
Więcej czasu mam, mam, spędzam z rodziną, więc e, tak, to jest około, około stutysięczne miasto, czyli takie, z jakiego ja się wywodzę, z Jastrzębia-Zdroju, e, więc e, tutaj jakby nic, niczego, niczego mi nie brakuje, nie czuję się jakiś taki, nie, nie wywyższam się, że, że nie wiem, Katowice większe, czy, czy, czy inne miasta, że czegoś mi tutaj brakuje, tylko czuję się odpowiednio. No to fakt, że około trzech godzin mamy, mamy do domu, do rodziny, ale, ale często bywa, bywaliśmy, często nas odwiedzała rodzina, więc, więc tego też nie brakuje. No został tylko tydzień, tak, i mamy, mamy przerwę, możemy wrócić każdy w swoje, w swoje strony i, i, i troszeczkę głównie myślę, że w głowa musi odpocząć, bo teraz był ten, ten, ten ciężki okres, gdzieś te, te przygotowania, w zasadzie ich, ich brak, e, więc, więc dość dziwne, dziwne czasy mamy ciężkie, bo latem też, też nie za wiele odpoczęliśmy, tak? Trzeba, trzeba o tym pomyśleć, bo, bo ta wiosna mm, grało się, grało się długo, była przeciągnięta i, i teraz myślę, że będzie czas właśnie na wy-, wypoczynek i, i dobre gdzieś tam przygotowanie się pod względem fizycznym.
Czyli na święta powrót w rodzinne strony i tam spędzacie ten czas.
Tak jest, tak jest. Wracamy tak na Śląsk, na, gdzieś tam do, do naszego, do takiej bazy, czyli do Katowic, a, a stamtąd sobie i odwiedzamy i w Jastrzębiu, i Beskidy, gdzieś tam moi rodzice. No szkoda, że gdzieś nie, nie możemy, nie możemy gdzieś, gdzieś, gdzieś wyjechać, chociażby w góry, dzieciom, dzieciom pokazać, żeby, żeby one też poczuły to, że, że, że jest wolne, że są takie jakby mini wakacje dla nas, bo, bo wiem, że wszystko jest pozamykane, więc będziemy, zamkniemy się w gronie, w gronie najbliższym, rodzinnym i, i tak będziemy spędzać te święta i ten czas międzyświąteczny.
Jasne. To jeszcze na koniec um, wrócimy na chwilę na ten Śląsk. Twoje doświadczenie w Górniku Zabrze, gdzie jak zdobywaliście mistrzostwo i awansowaliście do, do Ekstraklasy, a wszyscy was skreślali i w to nie wierzyli. Mhm. Na pewno cię zbudowało i w tamtym czasie mocno zmotywowało. Jak, czy taki bagaż doświadczeń myślisz, że się może przełożyć na nasz młody zespół i wierzysz w nasz sukces?
No tak, to jest przykład, że wiara umiera ostatnia, czyli i, i daje gdzieś tam kopa i z tyłu głowy myśl taką, by walczyć do, do, do ostatnich minut, do ostatnich meczów, do ostatniego gwizdka, bo, bo wszystko się może wydarzyć. Tak jak, tak jak wspomniałeś, w Górniku to przełamaliśmy siedem ostatnich meczów w lidze, wygraliśmy i w zasadzie tylko raz byliśmy na tym miejscu premiowanym awansem i, i na szczęście to była ostatnia kolejka i się to udało, więc tutaj i tak jesteśmy w bardzo dobrej, teraz w bardzo dobrym położeniu, patrząc na tamte czasy, jak, jak zimowaliśmy z Górnikiem Zabrze w pierwszej lidze, więc, więc mówię, z każdego meczu trzeba czerpać jak najwięcej, jak najwięcej punktów zdobywać, bo, bo potem na koniec ligi myślę, że, że każdy, każdy punkcik się przyda, a z drugiej strony może go brakować.
Mhm. Jasne. W takim razie na koniec bardzo Ci dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję również za zaproszenie.
Wes- wesołych świąt, no i żebyście odpoczęli, no i żeby wiosna była nasza.
Również życzę wesołych świąt i spokojnych wszystkim kibicom Miedzi Legnica. Pozdrawiam.
Dzięki.